Niestety nie słyszę nic.
Sztucznej inteligencji.
O!
Zacznę rozmawiać o
Tak, jest dźwięk.
inteligencji.
Dziękuję.
Się trzeba zacząć.
Jeszcze w takim razie dziękuję panie Kubo i firmie Ting i zapraszam oczywiście do prezentacji od firmy Nordea.
Tutaj Państwo ze mną do krok po kroku, jak to powstawało. Bardzo ważne jest to, jak szybko inteligencja zaczęła się rozwijać. Mamy tutaj 1640 rok, maszynę, kalkulator <clears throat> i ten czas do tej sztucznej inteligencji działa jak sztucznej inteligencji. On bardzo mocno przyspiesza, tak naprawdę w 2018 roku nie ma już żadnego uniwersytetu, który nie uczyłby podstaw. W dzisiejszych czasach sztuczna inteligencja składa się z wielu elementów. Jedną z części AI jest oczywiście machine learning, a learning jest częścią machine learning, gdzie można wykorzystać sztuczną inteligencję w różnych segmentach, w bankowości, w segmentowaniu klientów, w systemach rekomendacyjnych, w procesach rozpoznawania mowy, czyli tutaj NLP, również w security, wykrywaniu włamań, analizowaniu obrazów, analizowaniu danych medycznych. To się już dzieje, to już jest wykorzystywane w normalnych procesach. Bardzo dobrą literaturą na wykorzystanie sztucznej inteligencji w przyszłości. Wydaje mi się, że są te dwie książki napisane przez autora Yuval Noah Harari. 21 lekcji na XXI wiek i Homo Deus, Historia jutra. Mogę tutaj z całą szczerością zarekomendować dwie pozycje jako pokazujące, w jakim kierunku pójdzie właśnie świat. Według autora świat pójdzie w kierunku, gdzie je wykorzystać, jakimi narzędziami, czy to jest potrzebne, czy do tego są potrzebne procesy. Gdzie użyć machine learningu? Na pewno się przy analizie wyników testowych, przy automatyzacji procesów testowych i automatyzacji samych testów. Tutaj też możemy to wykorzystać, pokażę przykład.
tego. A więc tak, działające narzędzia w przypadku analizy wyników testowych. Mamy tutaj jedno narzędzie, nazywa się Report Portal. Bardzo dobrze działa. Bazuje na zasadzie NLP, czyli opis błędu i na tego podstawie wystawia odpowiednie informacje, jakiego rodzaju jest to błąd. Tutaj mamy przykłady tego analizy właśnie. Dalej również to samo narzędzie pokazuje właśnie uruchomienia kolejnych testów i zbieranie informacji na temat rodzaju błędu. Jak również już powiedziałem, istnieją również narzędzia, które automatyzują same siebie i tutaj w tym wypadku jest bardzo dobry przedstawiciel firmy Micro Focus. Albo narzędzie Big Blue, zaraz Państwo zobaczycie, jak to działa w praktyce. Big Blue pozwala nam między innymi pisać unit testy za pomocą jednego kliknięcia. Jest jeszcze oczywiście Persim, oczywiście Applitools wizualny, bardzo przydatne narzędzie do testów wizualnych. Tutaj mamy właśnie przykład tego, jak działa Big Blue. Jedno kliknięcie, write test. Oczywiście testy zostały wygenerowane automatycznie. Dewelopera staje się takimi narzędziami coraz prostsze, coraz więcej takich narzędzi. Kolejne takie narzędzie, niestety tutaj nie pokazuję spisku, jest na przykład GitHub Coworker, to słowem mówione, jesteśmy w stanie napisać test, test albo jakąś metodę. No właśnie, a teraz najważniejsze, czy da się zautomatyzować ekran bez automatyka? Jakiś czas temu powstało takie rozwiązanie. Jak mamy starą, bardzo dobrze znaną grę Mario Brothers. Myślę, że ludzie z mojej <laughs> generacji bardzo dobrze ją znają z Nintendo. I po drugiej stronie parę lat temu udało się właśnie stworzyć taką, znaczy udało się zautomatyzować ekran. I tutaj sztuczna inteligencja grała za człowieka, osiągała oczywiście dosyć dobre, dobre wyniki. W przypadku tego wykorzystania sztucznej inteligencji do tego typu działań zostały wykorzystane tutaj metoda Between Network. Teraz pytanie, czy zawód automatyka też pozostanie? Oczywiście pozostanie, ponieważ testerzy zawsze będą potrzebni, jednak narzędzia pozwolą im wykonywać tą pracę lepiej. I w literaturze możemy znaleźć takie określenie, że człowiek plus sztuczna inteligencja tworzy nową rolę nazwą właśnie takiego centaura, czy człowiek będzie wykorzystywał i będzie już takim końcowym elementem układanki decyzyjnej. No dobrze.
To jest kolejne bardzo ważne pytanie, czy do tego wszystkiego jest potrzebny proces? Jak najbardziej. Im bardziej jesteśmy dojrzali naszą organizacją, tym te rzeczy związane z narzędziami sztucznej inteligencji będą potrzebowały bardzo wysokiego tego poziomu dojrzałości. Nie ma sensu wdrażać tego, kiedy jesteśmy na bardzo niskim poziomie dojrzałości testowej. Jest to sens, kiedy jesteśmy co najmniej na poziomie czwartym, a już na pewno piątym. Automatyzacja procesów testowych. Czy jest możliwa? Mianowicie jest możliwa. I zaraz Państwu pokażę działający przykład, który zrobiliśmy w firmie Nordea. Ten przykład opiera się na złapaniu defektów. Działa bardzo dobrze. Żeby pokazać Państwu taki baga, jak my do tego dochodziliśmy i jak w ogóle przeanalizowaliśmy, zanim w ogóle zaczęliśmy pisać to, najpierw musieliśmy przeprowadzić pewną taką analizę. Wzięliśmy na warsztat defekty. Zauważyliśmy, że mamy około 20 tysięcy defektów. No, jest to obsługiwane przez około 400 projektów. Mamy bardzo limitowaną ilość automatyków. W Polsce jest to coś około setki osób. Do tego proces jednego buga trwa około 8 godzin. To przeliczyliśmy ilość bugów, wyszło nam bardzo duża liczba, około 160 tysięcy man-hours. Przy podzieleniu tego przez ilość godzin, roboczych godzin, wyszło nam, że to jest coś około, obsługa tego trwa coś około 20 tysięcy man-days. Pytanie zadaliśmy sobie, jak zredukować czas obsługi takiego pojedynczego buga? Wpadliśmy na pomysł, że weźmiemy proces sam testowy. Mamy tutaj proces od utworzenia buga przez sprawdzenie, wybranie odpowiednich testów, stworzenie test planu, uruchomienie test planu i sprawdzenie wyników. To jest mniej więcej ten proces, który jest wykonywany przez automatyków testowych, automatyków manualnych. To trwa coś około 3 godzin. To rozwiązanie, które my przygotowaliśmy, to może tę sprawę te 3 godziny skraca do około 15 minut. Nazwaliśmy to Chaos Monkey Solution.
Jakie technologie użyliśmy? Na dobrą sprawę wszystko, co jest aktualnie wykorzystywane u nas w firmie. Czyli do nauki tworzenia modelu użyliśmy tutaj TensorFlowa i biblioteki Keras. Samo rozwiązanie oczywiście w Pythonie. Framework testowy, nasz własny, napisany w Javie, narzędzie do zarządzania bugami też commonowe z licencji. No i oczywiście do uruchamiania wszystkiego wykorzystaliśmy tutaj Bamboo. W pierwszej iteracji przyjęliśmy sobie taki proces, że rejestrujemy buga. Ten bug jest analizowany, jest używana, tworzona lista z tagami, które mają być uruchomione. Następnie Bamboo API uruchamia testów, później jest wysyłane wszystkie te rezultaty do którym zarządzamy naszymi tagami, naszymi testami. To jest oczywiście w tej pierwszej iteracji tutaj nie jest zastosowana sztuczna inteligencja. Jest to prosty, bardzo prościutki algorytm, który sobie rozrysowaliśmy w ten sposób. Później ten proces, który widzieliście poprzednio, te dwa elementy, tworzenie listy tagów do uruchomienia i samych testów, ubraliśmy w taki black box, nazwaliśmy to Chewbacca. I to, co nazywam tutaj Chewbaccą, to jest nasza sztuczna inteligencja, która się zajmuje właśnie pobraniem tego buga, stwierdzeniem, jakie testy powinny zostać dodane do uruchomienia i uruchomione w ramach tego buga. Oczywiście są metody badawcze. Tutaj wybraliśmy deep learning teraz, który się najlepiej do tego sprawdził. To jest wytłumaczenie, na jakiej zasadzie działa właśnie deep learning. Mamy input layer, mamy output layer, mamy hidden layer. Mamy tutaj połączenie neuronowe, każdy z każdym, na końcu mamy jakiś wynik. To jest przykładowy kod, jaki stosowaliśmy. Benefity takiego rozwiązania: przede wszystkim skracamy czas testowy. Nie jest potrzebna żadna nowa infrastruktura. Wszystkie dane po takim są zapisywane w systemie qTesta i oczywiście to rozwiązanie było robione w ramach hackathonu, tak więc ono było gotowe do użycia od razu po hackathonie. Literatura. Tutaj bym polecał bardzo mocno książkę Folletta. Właśnie książka jest napisana przez twórcę samej biblioteki Keras. Teraz uruchomię Państwu filmik, który pokazuje, jak to rozwiązanie działało.
Jest stworzony. Tak. I to jest ten jedyny manualny test wykonywany przez testera. To jest ten description, który jest wybrany przez inteligencję do analizy. Są wypełniane wszystkie pola niezbędne. No i na koniec stawiamy description. Na tej podstawie inteligencja będzie generowała i wybierała testy i je uruchamiała. Na sam koniec zobaczymy wynik po uruchomieniu. Jak widzicie, bug jest całkowicie nowy. Zostało uruchomione testy automatycznie i wynik został zapisany do repozytorium testów. Tu jest wynik. Z mojej strony to już wszystko. Ja Państwu bardzo mocno dziękuję. No i zapraszam do kontaktu, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania. Zapraszam. Dziękuję. Do widzenia.
Dziękujemy Nordei za prezentację. Szkoda, że niestety nie możemy zadać pytań, natomiast gdyby Państwo chcieli zadać pytania do Nordei, to śmiało proszę napisać i ja to przekażę i potem też odpowiemy. Zadamy te pytania do Nordei i odpowiemy już offline.